Ciap, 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 ciap. <laughs> E, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wodor, jest ze mną Sabuto.
No, witam.
I gramy razem w Slendera na kop, a kto więcej kartek zdobędzie, tak. Nie?
No.
Jak na razie mam sto F P S-ów, ale zaraz się to zmieni.
Ja już, ja już, ja już gram. Ej, ale ten, to ja ci...
O.
Teraz ja sobie zrobię wstęp. Witam was w moim kolejnym śnie. Dzisiaj do mojego snu zaprosiłem Wodora.
Co?
No i... <laughs>
<laughs>
No i rąbiemy w Slendera.
Dobra.
No.
Ja, no dobra, no ja już idę.
Jesteś? Ja już idę do tego drzewa.
No ja też do tego drzewa chyba. Nie wiem, ja tu nie ogarniam tego wszystkiego.
Kurde, szybko się tu męczy.
A, tutaj mam jakieś e, zardzewiałe coś.
O, już mam napis przy drzewie.
Ja mam...
Li Leave my alone.
A to czekaj, to kartkę podnieśmy razem.
Ja już podniosłem.
Kurde. <laughs>
O, ja idę do tego auta tam dalej.
e, ja chyba kartki nie mam. Kurde.
Nie, dookoła obejdź, dookoła.
No wiem, o, o jest, dobra.
Też właśnie tak się zdawało, że nie mam.
Pierwsza kartka i kurde, Slender już jest. No, no kurde, biegam dookoła tego i nie umiem znaleźć wyjścia.
Ej, idź teraz ten, idź teraz do tego autka tam, gdzie jest taka skrzynka.
A no czekaj, bo ja w kompletnie inną stronę niż ty pola-, polazłem. <laughs> Spoko.
O, jest przy aucie, jest przy aucie, idź, idź tam, gdzie auto jest. Ja tu poczekam na ciebie.
No dobra.
Wiesz, gdzie jest auto, widzisz?
Yy, nie.
Do tego drzewa dużego, idź do tego dużo drzewego, tam gdzie była kartka.
Kurde, no zaraz za mną będzie i kurde się posram.
No właśnie, kurde, nie mogę stać w miejscu. No idź do tego drzewa dużego.
No dobra, no chodź se w kółko, kurde. <laughs>
Jesteś przy tym dużym drzewie?
Nie, ja jestem daleko od tego dużego drzewa.
A dobra, no to się rozdzielamy.
No dobra, mam cię gdzieś.
Ja ciebie mam ciebie gdzieś i zobaczymy, co pierwszy <laughs> Jezus Maria!
Ja się rozłączam i mam cię w... gdzieś.
Kurde, serce mnie zabolało.
Gdzie?
Bo mi nic się nie stało. Tylko mi nagle się obraz zmignął.
Aha.
Kurde.
Drzwi takie, nie?
No.
No to też miałem.
Przerażające.
We dwóch zawsze raźniej i piękne niebo i Slenderman.
Nie wiem, czy ja dobrze idę.
Ła, za mną jest.
Ta? Skąd wiesz?
No, widziałem go.
Ty masz dwie kartki?
E, nie jedną. <laughs>
A gdzie można sprawdzić kartki?
e, jak złapiesz kartkę, mam kamienie wielkie.
Eee.
Jak złapiesz kartkę, to piszę ci.
O, tyle to ja też wiem. Myślałem, że można jakoś sprawdzić inaczej.
Wow.
Pamiętam, że przy płocie było jedno.
Help me. Komu mam pomóc?
A, ja jeszcze nie miałem. Ty już masz trzecią kartkę?
Drugą.
<clears throat> Biegnij.
Ja już szukam trzeciej. Ej, coś mi tnie. Na simple. Ej, ta gra ma strasznie duże wymagania.
No coś Unity świruje. No są optymalizację.
Kurde, nie, chcę, nie lubię się kręcić dookoła.
Hmm. Ej, tu łażę, o jest ten dom chyba.
O, kurwa.
Nie, co to jest? Aha, mur jakiś.
Ja kartkę się boję, bo się zmienił dźwięk. Jezus. Posrana gra.
Jest tam mur, ja idę do muru.
Kurde, spociły mi się już ręce.
A mi nie, kurde.
Kurde, to jest gorsze niż S C P, bo S C P się w ogóle nie boję, w ogóle, w ogóle stracha nie mam. Jakbym grał, nie wiem.
Ta, bo cały czas czujesz, że, że ktoś za tobą idzie. Jo, mam kartkę.
W S C P? W S C P nie.
Nie, tutaj czujesz, że ktoś za tobą idzie.
No, tutaj tak, no. Właśnie, bo nie wiesz, kiedy ci coś ten.
Eee, jakie dźwięki. No tak, Seba, jeszcze dodawaj klimatu.
Fodor.
Jem placki.
Ja, ja nie znoszę do tego domku włazić, a ty?
Ja nie znoszę, ja tam nie idę.
Ja właśnie jestem przy tym domku. Jestem przy tych kontenerach teraz. Jak są ustawione.
Aha, a ja jestem w kompletnie inną stronę.
Więc w kontenerach też była ten, karteczka.
Mam trzy kartki, a ty ile?
Ej, wra wracam od ten zbierania karteczek.
<laughs> e, mam trzy kartki, a ty ile?
Pamiętaj, że możesz przybliżać sobie. Ja mam chyba też trzy.
Nic nie widzę.
Tak, ja.
O, jest ta cyste...
A...
Co to jest? Ten tunel.
No, te cysterny też mam.
Ja jestem tunel... Tunel mam.
No ja nie.
<clears throat> Taki wkurzający, zły.
Ja będę teraz chodził do domu, jak wezmę tą kartę.
Ja się nie odwracam do tyłu, nie. Nie, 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 nie.
Czasami trzeba.
I chcę jeszcze przypomnieć, że jest dwudziesta, dwudziesta chyba trzydzieści. Nie wiem.
No to słabo. Mam cztery kartki.
A ja se zgaszę światło.
Chodź do domu. Ja już mam zgaszone światło.
No dobra, już zgasiłem. <laughs> Czuję się, jakby miał mi zaraz na plecy skoczyć. Kurde, czemu mi się tam coś świeci?
Nie.
Odbija mi się w oczy i kurde, czuję się, jakbym miał...
Kurde. Zgaszę. Nie znoszę tego domu, jestem w domu. Wodor, latuj, <laughs> ja się boję. Wodor, Wodor, na co ja się zgodziłem?
Zaraz się złapię.
Ja nie, bo ja się boję, że on jak się odwrócę, to on będzie tu.
A.
On idzie za mną.
Za mną też.
Wodor, ej, ja się nigdy tak nie bałem. Bo, boję się amnezji.
On się zaraz gwałci. <laughs>
Ej, no weź, Wodor, jak ty taki wyluzowany jesteś.
No nie wiem, mam ciemno w pokoju, pies mi szczeka na zewnątrz. Pewnie...
O, w dupę! Oplułem cały monitor.
Jaki dźwięk!
Ej, nigdy się tak nie wystraszyłem, Wodor.
Daj to w spowolnionym tempie, to będzie genialnie brzmieć.
Piękne.
O, pewnie na zderzaku mam...
Ej, ja takie coś, bo tak patrzę, w pokoju nie ma go.
Na...
Patrzę do drugiego, nie ma go. Odwracam się, w pokoju patrzę, jest. O, nie, tak coś, wystraszyłem się, a później oplułem monitor.
<laughs>
Muszę wchodzić, wejść jeszcze raz do tego domu. Boję się, ale wchodzę jeszcze raz do tego domu.
Ty plujesz monitor zawsze.
Jezu, boję się.
O Jezu. Gdzie on jest?
Ty też idziesz do domu już?
Gdzie ten debil? No nie ma go.
Ja nie znoszę, jak jestem w tym takim korytarzu.
Czekaj, zaraz się odwrócę w dru- O, do mnie, do mnie.
Dobra, ja wchodzę z tego domu. Ja później tu wchodzę.
Nie, tylko nie dom.
Ja wchodzę do tunelu. Jezus Maria.
Ja wchodzę do domu, będę hardcorem.
<laughs> Do domu jeszcze... Ej, ty będziesz miał jeszcze za sobą, nubie.
Hmm. Ej, a ty dopiero teraz zacząłeś znowu od nowa?
Najgorzej kończyć w domku. Najgorzej, najlepiej zacząć to od domu.
Ej, ale to nie jest ten domek, który zawsze był. To jest taki malutki domek. Ja idę do cystern, mam gdzieś.
Dobra, mam piątą kartkę i teraz już syczy, boję się, Wodor, ratuj mnie. Wodor, przytul mnie.
O kurde, za mną jest, Boże.
<laughs> Muzyka jest jak w horrorze. Coś sapie ciągle.
Mogę cię przez Skype'a przytulić? Jakoś?
Teraz tej ławki.
<laughs> Lol. Jakieś gejowskie odpały mamy.
Ej, bo...
<laughs>
Mamo, on tutaj jest. Ej, to jest chyba nigdy tak jeszcze nie miałem.
Um. O, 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 kartka, kartka. Ile mam kartek już?
Co masz?
Pięć kartek.
On jest gdzieś tutaj, bo...
Jest tam, jest tam.
Jest, widzę go.
Dobra.
Ej, złapał mnie, złapał mnie. A,
Seba zabierze cię do Tesco.
no, złapał mnie. Dobra.
Boże, ja na maksie. No, no nie, no po co mi kamienie, jak ja tam byłem?
Ja mu...
Ja chcę drzewo.
No.
Boże święty. Slenderman, zostaw mnie, błagam, proszę, nie, nie, nie macaj mnie po plecach, błagam.
Ja chyba pięciu kartkach przyłapał zboczeniec.
Ohohoho. <laughs> Jestem sam.
Ja jeszcze raz, jeszcze raz włączę.
Czuję się skrępowany, jak on tak za mną idzie.
Raz włączę. Nie martw się, jeszcze raz włączyłem grę.
<laughs> Czuję się skrępowany, jak on tam tak za mną idzie. O Boże.
Jeszcze raz zacząłem grę.
Boże święty, jakie dźwięki. Jakie dźwięki.
A ja teraz nie zaczynam przy tym dużym drzewie.
Nie, jakie dźwięki. Jakie dźwięki, Boże.
Ja u siebie jestem z powrotem, Wodor...
Mm-mm.
Jakieś dźwięki.
Ta.
Głowa go boli czy coś.
No, mam straszne dźwięki.
No i ja zaczynam od początku swoją podróż.
To nieładne dźwięki. <laughs> Czuję się skrępowany przez tego frajera.
Bo mi mało jest, ja lubię się bać. Mi mało tego strachu, więc ja muszę grać dalej. Ale nie no, że oplułem swój monitor to kilka razy miałem, ale nigdy się tak nie wystraszyłem.
Tak, a ja go czuję na plecach.
Jakie już masz dźwięki? Takie sapanie czy...
Nie, takie w, już takie jakby, nie wiem, z S C P tego pierwszego.
Czwarta, czwarta kartka chyba.
Z tego pierwszego S C P, takie.
Czwarta kartka?
No nie, no ja wróciłem z powrotem. O, tam jest, dobra. Myślałem, że drogi już nie ma i musiałem się, że będę musiał się zawracać.
Wiesz co powiem?
Nie.
Coś powiem? Najgorsze jest to, że są dwa domy.
O kur...
Więc będziesz musiał do tego domu.
Ja nie mogę.
On tam w domu złapię ci, mówię ci.
Nie. O nie. Drzewo. Jest drzewo.
Ej, on możecie już ten złapać przy, pier przy pierwszej kartce?
No.
Ściemniasz.
No. A już brat idzie, kurde, do domu.
<laughs> Ej, Wodor, nie pocieszasz mnie.
No tak. <clears throat> Tak, więc ja teraz idę. O, jest. No, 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 no. No, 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 no. Też mówię to.
No nie, będę musiał zaraz do, do tego, do domu iść.
Wziąć do Tesco.
Tak, on mnie zabierze do, do Tesco, jak mnie złapie.
Gdzie kartkę? Can't run! Dobra, nie będę biegnął.
Okej, mam, mam ten, mam ten, to auto i ten domek taki mały.
Ej, to było u ciebie te, te, te skrzypienie?
No tak tu, tłucze mój brat drzwiami, jak przychodzi.
Jezu, myślałem, że...
Nie, nie.
Widzisz go? Ej, złapał cię!
Tak, złapał mnie.
No.
E, więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, cześć. I czołem.